104,1 FM. Radio 100 Piła.
W miniony weekend odbył się ćwierćfinał Mistrzostw Polski Kadetów. Pilski Joker grał w Malborku. Zdołaliście wygrać dwa mecze, przegraliście jedno spotkanie.
No tak, udało nam się wygrać dwa mecze. Pierwszy mecz ze Świnoujściem nie był aż taki łatwy, ale szczęście widocznie nam dopisało i udało się wygrać. Drugi mecz to już był tak, no wiadomo, bo już z wszystkimi przegrali 3-0 i udało nam się z nimi też wygrać. A z Jurandem Malbork, no byli u siebie, może sędziowie im trochę pomogli i też, ale z nami wygrali niestety.
Czego zabrakło, aby wygrać z Jurandem?
Moim zdaniem zabrakło mobilizacji i walki. Gdybyśmy trochę powalczyli, to zapewne ten mecz wyglądałby inaczej i dużo lepiej. Moglibyśmy powalczyć, może byśmy wygrali te chociaż seta z nimi.
Porażka z drużyną gospodarzy nie przekreśliła jednak waszych szans. Awansowaliście do półfinału Mistrzostw Polski. Już za niespełna 2 tygodnie rozpoczynacie batalię o finał Mistrzostw Polski w Lublinie. Z kim zmierzy się Joker w Lublinie?
W grupie mamy Delikpol Częstochowa, Lublin oraz SMS Łódź.
Czy są to drużyny, z którymi możecie nawiązać walkę i zdołać awansować do finału Mistrzostw Polski?
Weźmy pod uwagę, że jest to już najlepsza szesnastka w Polsce w tym półfinale i z każdym można powalczyć. Tutaj wszystko może się zdarzyć.
No ja myślę, że z Lublinem graliśmy już na turnieju, nie powinno być aż tak źle, zobaczymy. No.
Juniorzy oraz kadeci pilskiego Jokera grywają nie tylko w rozgrywkach młodzieżowych, ale gracie również w rozgrywkach trzeciej ligi. Wczoraj rozegraliście kolejne spotkanie. Kto był waszym przeciwnikiem? Jakim wynikiem zakończyło się spotkanie?
Tak, pojechaliśmy do Strzałkowa, to był nasz przeciwnik. No i pojechaliśmy drużyną kadeta, przegraliśmy 3-0, ale to nie chodziło o to, żeby wygrać, tylko żeby się zgrać, tam pokazać, co umiemy.
Na mecz pojechaliśmy po to, by wykluczyć nasze błędy, jakie popełniliśmy z Malborkiem, się bardziej zmobilizować, zgrać. Niestety nie udało się, to nie wiem, nie podeszliśmy do tego meczu zbyt poważnie.
Jak układa się wam współpraca z trenerem Kubiakiem? Czy jesteście z niej zadowoleni?
No ja myślę, że bardzo dobrze, jestem zadowolony, chyba jak wszyscy koledzy z drużyny.
Trener jak najbardziej jest bardzo w porządku, dużo wymaga, ale też bardzo pomaga nam w pracy i w grze.
Czy podopieczni trenera Kubiaka pójdą śladami jego syna i zasilą w przyszłości jedną z drużyn grających w polskiej lidze siatkówki?
No ja myślę, mam nadzieję, że tak.
Miejmy nadzieję, że tak będzie.
104,1 FM. Radio 100 Piła.